Eksperyment z fałszywą ręką dziś. Witajcie. Czy można oszukać mózg? Pewnie, że można. Czy twój mózg można oszukać tak bardzo, że zaczniesz czuć ból w sztucznej ręce? No to już brzmi dosyć ekscentrycznie. Badani siedzieli przy stole, a ich prawdziwa ręka była schowana. Przed nimi położono gumową rękę i delikatnie ją głaskano. W tym samym czasie ktoś dotykał ich prawdziwej ręki, ale tej dłoni, której nie widzieli. Po chwili mózg tak przypisał gumową rękę do ich ciała, że gdy nagle ktoś uderzał w sztuczną dłoń, uczestnicy reaktywnie się cofali, a niektórzy nawet poczuli ból. To pokazuje, jak łatwo oszukać nasz mózg i jak mocno bazuje na tym, co widzimy. Zdarzyło ci się kiedyś poczuć coś, czego w rzeczywistości nie było? Podziel się swoimi doświadczeniami z iluzjami, o tak to określmy. Napisz w komentarzu, jeśli masz na koncie takie przeżycie. Jestem bardzo ciekawa.